Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Króla Pustkowia. Kłaniam się jak zawsze nisko. Cóż teraz możemy zrobić, drodzy Państwo, w tym świecie, który już rzeczywiście upadł? Upadł. To już nie jest sytuacja, gdy ten świat jeszcze gdzieś tam na kolanach się, prawda, próbował jeszcze podpierać. On już leży. My już leżymy wszyscy na płasko na tej ziemi. Pełzamy, szukając jakiegoś rozwiązania. Nie nadchodzi to rozwiązanie, nie nadejdzie to rozwiązanie, bo ludzkość w ogóle nie nadejdzie, przynajmniej nie w tej epoce i nie za naszej kadencji. Wszyscy zaciekle walczą o wpływy, o pozycję, o realizowanie własnych interesów, o to, żeby zrobić sobie szwindelek, o to, żeby jakąś machlojkę, o to, żeby gdzieś tam ukręcić jakiś sobie swój prywatny, prawda, interesik, wylansować się za wszelką cenę, zdobyć koniecznie władzę nad innymi, o tak, bo to jest oczywiście konieczne. Potem ludzie następnie dziwią się, że z drugiej strony dostają dokładnie swoje odbicie, zastanawiają się, skąd się to stało. Przecież oni nic takiego nie robili, a robili dokładnie to samo, tylko w skali oczywiście dużo mniejszej, uzależnionej akurat od ich sytuacji życiowej i okoliczności. Przygotowałem dla Państwa taki enigmatyczny materiał na te czasy. Co można zrobić, to już mówiliśmy, niewiele można zrobić. Tutaj macie Państwo jeden z tych filmów, który pojawił się na karcie u góry, w którym oczywiście starałem się przedstawić światu nową ideę dla zrujnowanego świata, ale ta idea gdzieś tam jeszcze czeka sobie w poczekalni. Być może będzie czekała nie wiadomo jak długo, może do końca świata nawet będzie czekała, a my się będziemy zabijać nieustannie, bo zabijanie to my mamy we krwi, oczywiście zabijanie jest sensem naszego istnienia, bo drodzy Państwo, jak udowadniałem, walka o przetrwanie na najwyższym stopniu ewolucji traci kompletnie na znaczeniu. Dojrzewanie w prawdzie wszechświata na tymże stopniu ewolucji, na którym się znajdujemy, domaga się od nas działania diametralnie przeciwstawnego, czyli otwierania się wzajemnie na to, czego nie widzimy i nie dostrzegamy.
na zapłodnienie intelektualne i moralne. Bo w przeciwnym razie zło moralne mające służyć kulturowemu postępowi przeistoczy się niestety w tragiczny pochód zbrodni. I tak to już jest od tysiącleci na naszym nieszczęśliwym świecie. I teraz, drodzy Państwo, ten materiał, który Państwo zobaczycie, mam nadzieję, że Państwu przypadnie do gustu. To będzie swego rodzaju materiał, bardzo wydaje mi się chyba także poetycki, czy nawet liryczny, ale akurat takie miałem natchnienie, żeby taki film zrobić. Ja nie zamykam się w jednej formie, nie staram się ograniczać do jakiegoś określonego wzoru tego twórczego działania. Zatem taka propozycja na dziś. Serdecznie Państwa zapraszam. Zostawcie komentarze, napiszcie, co o tym sądzicie. Jeśli macie Państwo ochotę zapoznać się z moją książką Raj utracony, gdzie mówię szerzej o przyczynach naszych niepowodzeń i wyciągam wnioski, skąd te wszystkie tragedie się brały. Książkę znajdziecie podlinkowaną w opisie. Link do księgarni internetowej w bardzo atrakcyjnej cenie. Ja już w tej chwili oczywiście się z Państwem żegnam. Za chwilę przygotowany materiał filmowy. Serdecznie Państwa pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia.
Zasypiam w nicości, śnię w niej. Budzę się niczym małe ziarenko, które do spoczynku staje się drzewem. Obumiera, usycha, w proch się obraca. Miłość z pustki wywiedziona, najdziksza, najlepsza, moc życia, moc ducha i słowa.
I będę tańczył z nią po dzień, to nie zabawa, ale bawię się.
Pokój temu domowi, zakrzyknął, trzymając we wzniesionych ku niebu rękach szampana martini i ciasto z kruszonką. Po czym przez godzinę cedził plugastwa komunały i truizmy, rodem z tanich powieści, nie dając nikomu dojść do słowa. Pokazywał zdjęcia owiec i baranów, a na domiar złego zdjął buty przed wejściem. Gdy odjechał, spłoszone życie zeszło z orzecha, na którym w nocy przesiaduje pustelnik, Diogenes z Synopy, huśtając wisielca powieszonego za nogę.
Życie myśli się przecież samo. Nie trzeba ingerować w ów proces. Tylko serca czułego na piękno i grozę.
Choć śmieją ze mnie się i drwią,
Wszystkie wydeptane drogi prowadzą donikąd. Każda w każdej jest bezpowrotnie utracona. Umarła, zgorzkniała i toksyczna. Po nocy, który przychodzisz, dniu nieoczekiwany, zaśnij w ramionach wątpliwości. Prowadzony przez matkę doświadczenia, zachmurz się. Obmyj deszczem błogosławionym, wygrzewających się w słońcu maksymalnej racjonalizacji zwycięzców młodości, którzy niczym życiodajne posągi z wielkimi łydkami w ryczałtowych kalkulacjach wychodzą z kręgu swych naturalnych zobowiązań.
zasypiać w niej i budzić się.
Świat już się nie obudzi, zwycięstwem nie uświetni. Ludzkość nie nadejdzie. Nie można już uratować człowieka. Trzeba pogodzić się z porażką, zostawić najlepiej wszystko, co tylko można, pozbyć się bezużytecznych rzeczy, wszelkich złudzeń i wyjechać. W góry, do lasu, tam płakać rzewnie, ale tylko trochę. Potem poczuć sens resztką uchowanej godności i zasnąć, przytulając twarz do muchomora, który jest równie odpychający, niebezpieczny i trujący, co dobro, piękno i prawda. Wietrze północny, wyryj w naszej pamięci imiona cór i synów, którzy płakali nad losem nieszczęśników, lecz nie zdradzili drogi do ziemi świętej. Wietrze północny, bądź ponury i złowrogi, milczący i surowy, aby ci, którzy szukali zadośćuczynienia, darzyli cię obrzydzeniem. Tylko bowiem wstręt jest budulcem miłości.